Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii o postaciach historii powszechnej, a mających wpływ na historię Polski. Dzisiaj chciałbym przybliżyć Wam postać bardzo znaną i cenioną na kontynencie południowoamerykańskim. Budowniczy, inżynier, zostawił ślady swej pracy na trzech kontynentach, także w Europie i Afryce. Poznajmy dzieje inżyniera Ernesta Malinowskiego. Ernest Malinowski najprawdopodobniej urodził się 5 stycznia 1818 roku we wsi Różyczna na Podolu. W opracowaniach biograficznych pojawiają się różne daty, jednak ta tutaj podana występuje najczęściej i jest w części potwierdzona dokumentami odnalezionymi we Francji. Ernest był synem Jakuba Malinowskiego, herbu Ślepowron, oraz Anny Świejkowskiej. Jakub był zamożnym szlachcicem wołyńskim oraz oficerem armii Księstwa Warszawskiego. Matka była córką wojewody podolskiego, Leonarda Marcina. Ernest miał troje rodzeństwa, starszych Leontynę i Rudolfa oraz młodszego Zygmunta. Jeszcze przed 1830 rokiem umiera Ernestowi siostra Leontyna. Niestety nie ma jasno określonej daty ani też przyczyny jej zgonu. W latach 1827-1831 uczęszczał do Liceum Krzemienieckiego. Istnieją wzmianki, że Ernest walczył w powstaniu listopadowym jako żołnierz pułku Czwartaków. Jednak biorąc pod uwagę jego wiek, miał wtedy 13 lat, nie wydaje się, aby było to możliwe. W okresie powstańczym matka wraz z Ernestem i młodszym bratem Zygmuntem przenieśli się do Galicji. Starszy brat Rudolf zaciągnął się do Wojska Polskiego, a ojciec Jakub przygotowywał powstanie na Podolu i został posłem Sejmu Powstańczego. Po upadku powstania ojciec wraz z Rudolfem i Ernestem wyemigrowali do Drezna, a matka z Zygmuntem, młodszym bratem, powróciła na Wołyń. Trzej Malinowscy wkrótce przenoszą się do Paryża. Na emigracji w Paryżu Ernest rozpoczął naukę w szkole Lassalle-Lagrand. W latach 1834-1836 uczęszczał do École Polytechnique, a od 1836 roku był studentem Krajowej Szkoły Mostów i Dróg w Paryżu.
Po zakończeniu studiów rozpoczął pracę w ramach Korpusu Inżynierów i od września 1838 roku pracował przy budowie kolei Paryż-Hawr. W lutym 1839 roku wraz z bratem Rudolfem został skierowany do pracy w Algierii, gdzie w prowincji Bonnet rozbudowywał sieć dróg i przyczynił się przez to do rozwoju tego regionu. W późniejszym czasie został oddelegowany do prac przy rozbudowie portu morskiego w Algierze. W 1840 roku powrócił do Francji i tym razem został skierowany do prac regulacyjnych rzeki Moza od Verdun do granicy z Belgią. Gdy dotarła do niego wieść o wybuchu powstania krakowskiego w roku 1846, udał się w kierunku Polski. Niestety upadek powstania krakowskiego zastał go w Lipsku. Nie przyłączył się do ruchów powstańczych Wiosny Ludów 1848. Na początku 1849 roku powrócił do Paryża i ponownie zatrudnił się jako inżynier w Ministerstwie Robót Publicznych. Dalej pracował przy rozbudowie dróg oraz regulacji rzek i poprawie żeglugi śródlądowej. We wrześniu 1852 roku podpisał kontrakt z rządem peruwiańskim jako inżynier rządowy. Miał tam opracowywać i nadzorować projekty inżynierskie w zakresie wytyczania dróg i konstrukcji mostów, kreślenia map topograficznych, ale także miał kształcić peruwiańską kadrę techniczną. Pod koniec 1852 roku dotarł do Limy i rozpoczął proces tworzenia organizacji technicznej oraz pierwszej w Peru szkoły technicznej. Niestety brak finansowania tej organizacji i szkoły spowodowały jej degradację i Ernest wycofał się z tego projektu. Przez następne 3 lata realizował mniejszej rangi projekty budowlane i drogowe. W 1856 roku wziął udział w komisji, której celem była modernizacja i rozbudowa mennicy państwowej w Limie. To wtedy opublikował studium monetarne oraz opracował wzorzec zawartości kruszcu w monecie. W kolejnych latach nadzorował i sam prowadził wiele projektów budowlanych. Nadzorował brukowanie miasta Arequipe po zniszczeniach wojennych, modernizował i budował mosty. Zaprojektował i nadzorował budowę kolei Pisco-Ica oraz Chimbote-Juarez, gdzie różnica poziomów liczyła 3000 metrów na długości zaledwie 277 kilometrów.
W 1858 roku przedłużył kontrakt z rządem peruwiańskim, co pozwoliło mu na dalsze prace inżynierskie na terenie Peru. W czasie konfliktu z Hiszpanią rząd Peru powołał Ernesta na stanowisko głównego inżyniera portu Callao, gdzie przewodził pracom nad ufortyfikowaniem portu. Zastosował tam bardzo nowoczesne rozwiązania techniczne. Między innymi umieścił wielokalibrowe działa osadzone na platformach kolejowych. Za te dokonania Ernest otrzymał honorowe obywatelstwo Peru. W Peru już od 1825 roku istniały plany utworzenia linii kolejowej łączącej stolicę Lima i port Callao z wnętrzem Peru. Chodziło o szybkie połączenie przez Andy z żyznymi i bogatymi w minerały regionami położonymi po wschodniej stronie tego łańcucha górskiego. Dopiero jednak w 1853 roku Kongres Peruwiański uchwalił ustawę o budowie dróg i kolei, a w 1859 udało się powołać komisję, która miała opracować i zbadać możliwość budowy tej linii kolejowej. Ze względu na inne potrzeby państwowe projekt ten odłożono na tak zwane lepsze czasy. Dopiero w 1868 roku Kongres powrócił do tego projektu i ogłosił przetarg na budowę tej linii kolejowej. Przetarg na wstępne prace projektowe wygrał amerykański przedsiębiorca. On zaś powierzył tę pracę Ernestowi i zezwolił mu na dobranie sobie współpracowników zgodnie z własnym życzeniem. W grudniu 1869 roku podpisano umowę o budowie linii kolejowej transandyjskiej z rządem. Na wykonawcę robót wyznaczono Ernesta Malinowskiego. Pierwszy etap prac miał zostać wykonany w przeciągu 6 lat. Od stolicy Lima do miasta La Oroya. Prace rozpoczęto na początku 1870 roku. Z początku szły one dość szybko, jako że były prowadzone na terenach względnie płaskich. Dopiero powyżej wysokości 800 metrów nad poziomem morza wkroczyły na tereny górskie. Praca przebiegała w warunkach ekstremalnych temperatur, a także w bardzo trudnych warunkach geologicznych i terenowych. Wybudowano 63 tunele o łącznej długości ponad 6 km oraz kilkadziesiąt mostów, w tym jeden z największych w ówczesnym czasie o wysokości 77 metrów.
Na budowie pracowało ponad 10 tysięcy pracowników różnych narodowości, a Ernest bardzo dbał o ich godziwe warunki pracy i właściwe wynagrodzenie. Zresztą osobiście nadzorował roboty inżynierskie, sprawdzał materiały, prowadził księgowość i pilnował właściwych dostaw. Z opisów dowiadujemy się, że osobiście badał dna wąwozów i sprawdzał nośność gruntów pod filary mostowe. Nocował wraz z robotnikami i niejednokrotnie sam wspomagał ich w pracach ziemnych. Linia kolejowa budowana przez Ernesta wznosiła się na prawie 5000 metrów nad poziomem morza i stała się ewenementem technicznym ówczesnych czasów. Ernest zastosował tak zwane zygzaki, nawroty, w których to miejscach zmienia się kierunek jazdy, aby pokonać niektóre przełęcze. To wtedy Ernest zyskał sławę wybitnego inżyniera. Niestety w 1874 roku w Peru nastąpił krach finansowy i finansowanie tej kolei przez państwo peruwiańskie załamało się. Firma amerykańskiego biznesmena oraz sam Ernest zdecydowali się jednak na dokończenie tej inwestycji z własnych funduszy. To dzięki tym działaniom dokończono budowę tej planowanej trasy kolejowej. W najwyższym miejscu linia kolejowa przebiega dokładnie na wysokości 4817 metrów. W 1879 roku wybuchła wojna peruwiańsko-chilijska i w 1880 Ernest przeniósł się do Ekwadoru. Tam również pracował przy rozbudowie linii kolejowych. Będąc w Ekwadorze, publikował artykuły o wojnie w Peru drukowane w nowojorskim Herald. Wspomagał swoich peruwiańskich współpracowników i pomagał emigrantom uciekającym przed wojną. Do Peru wrócił dopiero w roku 1886 i od razu został zatrudniony przy budowie i remoncie kolei peruwiańskich. W kolejnych latach wraz z kilkoma innymi polskimi inżynierami prowadził prace projektowe i inżynierskie nad dalszą rozbudową sieci kolejowej Peru. W 1890 roku zmieniła się struktura finansowania budowy kolei, co w sumie przyczyniło się do przyspieszenia prac nad budową nowych linii, wcześniej opracowanych przez zespół polskich inżynierów na czele z Ernestem. Przy pomocy brytyjskiego finansowania w zamian za długi z okresu wojny w 1893 roku ukończono i oddano do użytku całą trasę pierwotnej linii kolejowej prowadzącej do miasta La Oroya.
W czasie swojej pracy i pobytu w krajach Ameryki Południowej włączał się w życie naukowe oraz był członkiem wielu organizacji dobroczynnych. Był także członkiem założycielem Towarzystwa Geograficznego i czynnie uczestniczył w opracowaniu map topograficznych, które służyły później do wyznaczenia granic między Peru, Ekwadorem i Brazylią. Za swoje osiągnięcia zawodowe został wybrany prezesem Towarzystwa Technicznego w Limie. Niektóre źródła wspominają, że w latach 1888-1890 był dziekanem Wydziału Matematyczno-Przyrodniczego na Uniwersytecie w Limie. Ale niestety nie zachowały się jednoznaczne dowody na pełnienie tej funkcji przez Ernesta. Ernest Malinowski był osobą bardzo wszechstronnie wykształconą. Znał biegle kilka języków: polski, rosyjski, angielski, hiszpański. Był także obeznany z literaturą klasyczną, jak i jemu współczesną. Uchodził za osobę inteligentną i elegancką. Ernest Malinowski zmarł na atak serca 2 marca 1899 roku w swoim apartamencie w Limie. Został pochowany z wszelkimi honorami bohatera narodowego Peru. Do tej pory pamięć o Erneście jest w krajach latynoskich tamtego rejonu świata bardzo żywa. Polski inżynier, rzucony przez dzieje na drugi koniec świata, nie zapomniał o swoich korzeniach i okiełznał dla człowieka najbardziej niedostępne pasmo górskie.